Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę zwiastun pakietu mientowe legendy. Legendy. Także no i jeszcze <laughs> ten pakiet powrócił do sklepu, widzowie, ogólnie. No i pokazuję wam teraz jego zwiastun. No to był zwiastun miętowych legend w Fortnite. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Pa, pa.